Wiosna, piękne słońce, rośliny wybuchają zielenią, śpiewają ptaki. Dziś o niezwykłej wartości obnażania się. Posłuchajcie uważnie, zanim wasza wyobraźnia pogalopuje za daleko. Nasza wrażliwość nas zbliża, nasza siła nas oddala. Takie słowa powiedział osiemdziesięciopięcioletni Jean-Claude Carrière, scenarzysta Luis Buñuela, na uroczystości wręczenia europejskich nagród filmowych. W prawdziwej, szczerej relacji, rzeczywistym, choć paradoksalnym okazaniem mocy i głębokości więzi jest odsłonięcie naszego miękkiego podbrzusza, pokazanie swoich niedoskonałości, miejsc, które na pozór można uderzyć, bo jesteśmy w nich słabi, bo są to miejsca w jakiś sposób dla nas bolesne. Jest to jakby celowe wystawienie się na ryzyko, podświadomy test, czy te słabości zostaną zrozumiane, zaakceptowane, zaopiekowane, metaforycznie przytulone, czy też będą wykorzystywane. To przez ukazanie siebie takiego idziemy dalej, głębiej. Prowokujemy drugą stronę do takiego samego pokazania siebie, odsłonięcia swoich trudności i intymności. To jest pokazanie często niezrozumiałych dla innych, tych, którym na nas zależy, motywów, przesłanek, założeń, które kierują naszym życiem, bardzo często naszych lęków, słabości i niedoskonałości. Jest to publiczny, wymagający na początku nie lada odwagi akt ich ukazania, który jednocześnie jest aktem samoakceptacji, akceptacji naszej często wewnętrznej biedy, potrzeby bycia zrozumianym, przytulonym, zobaczonym bez maski i bez zbroi. Jest to nasze wołanie o miłość, o dostrzeżenie nas, a czasem o pomoc. Szczere i prawdziwe. Kiedy spotyka się z równie szczerym odbiorem, przyjęciem, akceptacją, nawet kiedy nie do końca wszystko jest zrozumiałe, wydarzają się niezwykłe rzeczy i relacje przechodzą na zupełnie inny poziom. Odsłaniając coś, co uznajemy za słabość, bo na przykład powszechny społeczny odbiór tego czegoś najczęściej taki jest, zyskujemy w odpowiednim środowisku zrozumienie, akceptację, pomoc. Odwołujemy się do tej wrażliwości, która nas zbliża i zobowiązujemy do zaoferowania równie wrażliwej reakcji na podobne pokazanie tego przez innych.
I tak to coś, co jest naszą słabością, przez wypowiedzenie tego, zaakceptowanie, uwolnienie, staje się fundamentem czegoś większego niż w prosty sposób rozumiana siła. Tworzącej się w takich okolicznościach mocy, która siłę przewyższa i działa z zupełnie innego poziomu. Rzecz jasna, kluczowe jest w takim podejściu bycie w relacji, środowisku, okolicznościach szczerości i bezpieczeństwa. Jest to możliwe w gotowym na pogłębienie relacji intymnym związku dwojga ludzi. Jest to możliwe w przyjaźni. Bywa to możliwe w gronie ufających sobie współpracowników. Zrównoważone wymienianie się wrażliwością utrzymuje te relacje w równowadze zupełnie innej jakości, na zupełnie innym poziomie niż przy równowadze będącej równowagą przeciwstawnych, znoszących się sił. Patrick Lencioni pisze w swojej książce, której tytuł przetłumaczono Odkryj się, choć po angielsku brzmi Getting Naked i właściwsze byłoby tłumaczenie Obnaż się. Bezbronność jedna z najbardziej niedocenianych i źle pojmowanych ludzkich cech. Bez gotowości do pokazania, że jesteśmy bezbronni, nie zdołamy zbudować głębokich i trwałych relacji z innymi. A to dlatego, że nie ma lepszego sposobu na zaskarbienie sobie zaufania drugiej osoby niż odkrycie własnej słabości i podatności na cios i zawierzenie, że ta osoba nas wesprze. A tymczasem namawia się nas, abyśmy unikali okazywania bezbronności. Mamy zawsze być silni, pewni siebie i zrównoważeni. Nie przeczę, że te przymioty mogą okazać się bardzo przydatne w pewnych sytuacjach życiowych, ale w czasie pracy nad związkami z innymi ludźmi stają się jedynie przeszkodą na drodze do zbudowania zaufania. Może warto na wiosnę, a może nie tylko na wiosnę, ukazać, obnażyć swoją wrażliwość.